Najczcigodniejsi księża arcybiskupi i biskupi, na czele z księdzem biskupem Kazimierzem, pasterzem umiłowanego Kościoła Siedleckiego. Drogi księże proboszczu, księże prałacie Sławomirze, troskliwy pasterzu tutejszej wspólnoty parafialnej, czcigodni bracia w kapłaństwie, wielebne siostry zakonne, szanowni przedstawiciele władz państwowych różnego szczebla odpowiedzialności, umiłowani parafianie Łaskarzewa. Stając dziś w wyjątkowym miejscu i wyjątkowym czasie, łączymy się duchowo z pokoleniami chrześcijan, które przez 700 lat tworzyły tę świętą przestrzeń spotkania człowieka z Bogiem w Łaskarzewie, którzy wołali, jak głosi napis na murach tej świątyni. Mogłem się temu napisowi jeszcze lepiej przyjrzeć, kiedy ksiądz biskup Kazimierz wraz z księdzem prałatem zostali podnoszeni dźwigiem dzięki druhom Straży Pożarnej, by dokonać poświęcenia wieża przede wszystkim figury Matki Bożej. Na murach waszej świątyni widnieje ten piękny w swojej treści napis. Nie nam, Panie, nie nam, ale imieniu Twojemu daj chwałę. To wezwanie to nie tylko ozdoba murów, ale i nasz duchowy drogowskaz. Bo nie tylko o nas tu chodzi, nie o naszą chwałę, lecz o Jego imię, które wywyższamy dziś wspólnie ponad wszystko. 14 września. Gdy Kościół na całym świecie wspomina tajemnicę krzyża, który z symbolu klęski stał się czytelnym znakiem zwycięstwa, uświadamiamy sobie, siostry i bracia, podczas tego odpustu, że krzyż Jezusa nie niszczy, ale daje życie. I choć krzyż boli, to prowadzi do chwały.
Tutaj w Łaskarzewie przeżywamy niejako podwójny jubileusz, bo i 700-lecie parafii, ale także jubileusz zbawienia, które dokonało się właśnie na krzyżu. Nie są to zatem jedynie symboliczne imieniny parafii, a więc wspomnienie tytułu, jaki z chlubą nosi, ale szczególny czas otwarcia się na strumienie łaski. Łaski, które płyną z ofiary Chrystusa na krzyżu. A w tym jubileuszowym roku także szczególna łaska nadziei, którą przywożę Wam, kochani, z samego wiecznego miasta, od grobów apostolskich i świętych drzwi. Tutaj, w Waszym Łaskarzewie, od pokoleń krzyż Chrystusa był podnoszony i to nie tylko nad ołtarzem, ale przede wszystkim w sercach ludzi. Nie dla naszej chwały, ale dla Jego imienia, aby Jego imię było sławione, aby Jego moc zbawienia rozbrzmiewała na całym świecie. To duchowe powołanie, które realizowały całe pokolenia wiernych i kapłanów na tej ziemi. Parafia wasza, nosząca zaszczytne wezwanie podwyższenia Krzyża Świętego, jest tego pięknym świadectwem. Siostry i bracia, przypomniał już o tym ksiądz prałat Sławomir na początku. Historia tego miejsca zaczyna się w 1418 roku, kiedy biskup poznański Andrzej Łaskarz Gosławicki otrzymuje od króla Władysława Jagiełły przywilej, by założyć miasto Łaskarzew na gruntach wsi Gorczycew. A pierwszy kościół powstał tu jeszcze wcześniej, bo w XIV wieku. Stamtąd ruszyła nasza dzisiejsza procesja. Tak jak zostało już powiedziane, początkowo parafia należy do diecezji poznańskiej, później lubelskiej, następnie krakowskiej, a w końcu diecezji siedleckiej, w której jesteście do dziś, jako jej duma, świadectwo i serce wiary.
Na przestrzeni wieków to miejsce rodziło świątynie, kaplice, organizowało odbudowy po zniszczeniach, które były owocem modlitwy wiary i ofiary waszych przodków. Ale nade wszystko były owocem chrześcijańskiej nadziei, która ukazywała cel ostateczny, a nie jedynie chwilowy dobrostan człowieka. Siostry i bracia, dobrze wiemy, że to nie mury decydują o duchowym dobrostanie człowieka i o jego świętości. To kapłani, wasi przodkowie i wy dzisiaj jesteście żywym, prawdziwym, autentycznym, pięknym jubileuszem tej parafii. To dzięki wierze ludu i oddaniu pasterzy, którzy kochali to miejsce i trwali przy nim, Kościół w Łaskarzewie przetrwał burzę dziejów. A dlaczego przetrwał? Bo był zbudowany nie na piasku, ale na fundamencie, którym jest Jezus Chrystus, ukrzyżowany i zmartwychwstały. To Jego zwycięski krzyż był zawsze prawdziwą motywacją, gdyż wyznacza nam naszą życiową drogę. Siostry i bracia, wierzcie mi, innej drogi nie ma. Inaczej się nie da. Inaczej pójdziemy na manowce postmodernizmu i postnowoczesnego wygodnictwa, a nawet duchowej letniości. Kiedyś pewna dziennikarka zapytała Mariannę Popiełuszko, matkę błogosławionego księdza Jerzego, który, jak było wspomniane, dziś obchodziłby swoje urodziny. Dziennikarka zapytała mamę księdza Jerzego, jak pani to wszystko przetrwała? A ona odpowiedziała tak po prostu, a to szanowna pani chce wejść do nieba bez krzyża? Tak się nie da, droga pani. Siostry i bracia, tak się naprawdę nie da. Jezus sam to nam udowodnił swoim własnym życiem. A w dzisiejszej Ewangelii podsuwa nam niejako definicję tego naszego życiowego drogowskazu.
Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. To właśnie dlatego krzyż, siostry i bracia, jest naszym kluczem do nieba, o czym tak dobitnie mówił święty Jan Paweł II w Siedlcach w 1999 roku. Niech krzyż, który swoimi ramionami łączy niebo z ziemią i ludzi między sobą, rozrasta się na naszej ziemi w wielkie drzewo, przynoszące owoce zbawienia. Siostry i bracia, wiem, że tych owoców w waszej parafii jest bardzo wiele. Liczne koła Żywego Różańca, ministranci, powołania kapłańskie i zakonne, chóry, akcja katolicka, apostolstwo dusz czyśćcowych, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży i grupy przedmałżeńskie. To świadczy o jednym. To wszystko jest waszym świadectwem, owocem waszej gorliwości, oddania pracujących tu kapłanów i waszej miłości do Chrystusa i Kościoła. Nie ma Kościoła bez Chrystusa, bo On jest Jego założycielem, On jest Jego fundamentem. Siostry i bracia, dziś chcę wam podziękować za to codzienne podnoszenie i niesienie krzyża życia, za wierność i modlitwę, za trwanie przy Kościele mimo różnych trudności. Naprawdę jesteście pielgrzymami nadziei, którzy przez swoje życie pokazują, że wiara w Chrystusa jest skuteczna i zdolna przemieniać świat. Tę skuteczność wiary i aktywnej z nią współpracy widzę zawsze przed oczami, gdy wspominam pewne sportowe zdarzenie sprzed kilkunastu lat. Podczas jednej z letniej olimpiad startowało kilku zawodników bardzo mocnych w biegu na 1500 metrów dla mężczyzn. To byli doskonale wysportowani biegacze, wyposażeni w bardzo nowoczesny sprzęt. Podeszli do biegu, a zwyciężył młody Afrykańczyk.
Po zwycięstwie jako jedyny z całej grupy zdjął drogie buty biegowe, uniósł je w geście zwycięstwa i na boso przebiegł stadion dookoła z uniesionymi w dłoniach butami. A wiecie, co on chciał w ten sposób powiedzieć? Że to nie dzięki własnej sile odniósł zwycięstwo, ale dzięki tym butom. W ten sposób przez wywyższenie narzędzi swojego zwycięstwa uczcił jej, dał ważne świadectwo wszystkim, którzy liczyli i liczą tylko na własne siły. Także i my, siostry i bracia, musimy sobie ciągle na nowo uświadamiać, że to nie mury, choć piękne i święte, to nie liczby w księgach metrykalnych i na bankowym koncie mają budzić nasz podziw. To nie jedynie nasze ulubione przyzwyczajenia i tradycje mają odgrywać pierwszą rolę. Nie, ale to On ukrzyżowany za nas i zmartwychwstały dla nas Pan, jest i powinien być skałą, na której przez 7 wieków wasi przodkowie budowali ten Kościół. Nie tyle z kamienia, ale ten żywy, duchowy, z serc ludzkich złożony. Chrystus na krzyżu odrzucony, a przecież wybrany przez Boga, stał się kamieniem węgielnym. A także i w dzisiejszej rzeczywistości krzyż wielu przeszkadza. I my musimy się zawsze stanowczo i jasno opowiedzieć za krzyżem, za znakiem naszego zbawienia. Nigdy przeciw krzyżowi, nigdy przeciw Bogu. Wierność aż po krzyż jest fundamentem, na którym wspólnota wierzących trwa, niezależnie od zmieniających się dziejów, politycznych burz i przemijających pokoleń. Umiłowani siostry i bracia, bo tak jak przez całe wieki fundamentem wiary naszych przodków i także tych tu w Łaskarzewie był Chrystus, żywy Bóg, Zbawiciel, Pan historii, tak dzisiaj wiara i łączność z Piotrem naszych czasów, papieżem Leonem XIV, poprzez błogosławieństwo papieskie, które będzie nam wszystkim udzielone, mówi do nas mocniej niż tysiące słów.
Mówi, powiedział to ksiądz biskup Kazimierz na początku, mówi, że Kościół trwa, trwa, bo stoi na skale. Nie ma jedności bez Chrystusa, nie ma jedności bez Piotra. To Chrystus powiedział przecież Piotrowi. Ty jesteś Piotr, opoka. Na tej opoce zbuduję mój Kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I w tej dwutysięcznej tradycji Chrystusowego Kościoła od 700 lat jest wasza przepiękna wspólnota parafialna, tutejsza świątynia. I nie przemogły bramy piekielne mimo tylu prób. Nie przemogły i tej parafii, jej kościoła. Nie przemogły jej wojny, rozbiory, zniszczenia, pożary, okupacje, bombardowania. Nie przemogły jej nawet czasy, gdy Kościół był uciskany, a wiara wyszydzana. Dlaczego? Bo tutaj zawsze był fundament. Tutaj był w życiu człowieka, w jego sercu obecny Chrystus. Niech ten wasz przepiękny lokalny jubileusz 700-lecia, a także ten globalny jubileusz nadziei przypomina nam, że Kościół, że modlitwa za Kościół, za papieża, za siebie nawzajem i za świat to jest nasz obowiązek, ale też i przywilej bycia uczniami Chrystusa. Niech to szczególne błogosławieństwo papieskie będzie dla Łaskarzewa nośnikiem łaski i jedności. Niech przypomina, że tak jak nie przemogły naszej parafii burze dziejów, tak nie przemogą i dziś żadne zawieruchy współczesności. Jeśli, dodaję, jeśli pozostaniemy na fundamencie, którym jest Chrystus. Proszę was, siostry i bracia, niech wasz piękny jubileusz nie będzie tylko wspomnieniem przeszłości, ale aktualizacją i wzmocnieniem wiary na przyszłość. Bo nie chodzi o to, ile lat ma parafia, ale o to, czy dziś, tu i teraz, w dalszym ciągu bije w niej serce żywego Kościoła. A ono bije wtedy, gdy biją serca wierzących.
Dziękuję zatem za waszą wiarę, za waszą obecność, za to, że nie pozwoliliście i nie pozwalacie, by podwyższony krzyż stracił swoje znaczenie, że go podnosicie z całą odpowiedzialnością, dumą i odwagą każdego dnia w waszych domach, w pracy, w rodzinie, w relacjach ludzkich i w modlitwie. Dziękuję za to, że nie wstydzicie się znaku zbawienia, jak i ten wspomniany olimpijczyk nie wstydził się pokazać znaku, dzięki któremu zwyciężył. Dziękuję za to, że czynicie znak krzyża na czole waszych dzieci, nie jako pusty gest rutyny, ale jako świadomy wybór życia, jako codzienne wyznanie wiary. Bo to jest właśnie jej istota. Nie tylko ją wyznawać ustami, nie tylko przychodzić w nocy jak Nikodem, ale nią żyć na co dzień w prostocie i wierności. Ale niech ten jubileusz stanie się też, siostry i bracia, zaproszeniem do odważnego, pozytywnego patrzenia w przyszłość, bo wasza wspólnota wiary, nadziei i miłości nie kończy się na dzisiejszym święcie. Ona ma i musi trwać. Nie może tak być, jak we włoskim przysłowiu na zakończenie uroczystości parafialnych. Finita la festa, gobbato lo santo. Skończyła się procesja, skończyło się świętowanie, odstawione feretrony i chorągwie i życie znów idzie swoim torem. Tak być nie może. Na taki luksus znieczulenia nie możemy sobie pozwolić. Wasza wspólnota wiary ma wzrastać, ma budować przyszłość Łaskarzewa. I nawet jeśli nadejdą nowe burze, daj Boże, by nie nadeszły, nowe próby czy przeszkody, to jeśli trwać będziemy przy Chrystusie, przy Jego Matce, przy pasterzach i przy sobie nawzajem, to nie zginiemy i trwać będą wasze rodziny i Kościół. Niech tutejsza parafia przez służbę kolejnych świętych i oddanych kapłanów przez kolejne stulecia będzie miejscem, gdzie człowiek spotyka Boga, gdzie rodziny uczą się miłości, gdzie młodzi odkrywają sens życia, gdzie rodzą się kolejne powołania do służby Bogu. Niech starsi przekazują mądrość wiary, gdzie krzyż jest czczonym z szacunkiem znakiem zbawienia.
a nie jedynie chwilowym, modowym trendem czy ozdobną biżuterią. Z całego serca życzę każdemu i każdej z Was, aby Wasza parafia i całe miasto pozostawały miejscem, gdzie Ewangelia rozbrzmiewa nie tylko w tych jubileuszowych murach, ale przede wszystkim w waszych sercach, w waszych domach, szkołach i zakładach pracy. A gdy będziecie przychodzić do tego modlnego domu Bożego, bo to jest dom Boga, to jest wasz dom, bo do Niego należymy. Gdy będziecie przychodzić do tego modlnego domu, to niech wciąż wybrzmiewają was i w kolejnych pokoleniach słowa, które są duchowym testamentem tutejszej wspólnoty. Nie nam, Panie, nie nam, ale Twojemu imieniu daj chwałę. Amen.